Ty, daj kawałek. Ty sukinsynu! Nażryj się tym!
Masz pożyczyć dychę?
Nie. Tak trudno zamknąć drzwi? Tak trudno zamknąć drzwi? Tak trudno zamknąć drzwi?
Co ty robisz?
Zobacz, to jest takie proste! Czy ty mieszkasz w tramwaju? No i wiesz, udusiłem Kamila bagietką, bo mi wpieprzał jedzenie, nie?
Mhm.
A potem kumaj, przychodzi Błażej i mi zostawił otwarte drzwi w pokoju, nie? A były zamknięte.
Mhm.
To cholernie irytujące, nie sądzisz? Prawda? To też tak masz, nie? To zabawne, bo też tak masz, prawda? <laughs> Też tak masz, nie?
Mhm.
<laughs>
Mhm. Dlaczego wyłożyłeś ziemię gazetami?
Hej Patryk, znasz taki zespół Queen? Mają taki jeden kawałek. Zamorduję cię!
Moja misja nie jest jeszcze skończona. Bóg chce, bym oczyścił Jego ziemię z potworów.
Błagam, nie! Dlaczego to robisz?
Jesteście najgorsi. Irytujecie wszystkich tym zachowaniem. Musicie umrzeć.
Ale ja się zmienię, będę lepszy.
Pieprzysz.
Nie, przysięgam ci, mówię prawdę, Janek!
Pieprzysz za dużo, gdy gotujesz.
Do tych, którzy czynią zło innym. Podjadają im jedzenie, nie zamykają drzwi, bawią się telefonem podczas rozmowy albo nie odpisują na Messengerze. Poznacie mnie dobrze. Janek nie żyje. Zaraz. O Boże. Stałem się jednym z nich, z tych potworów. Co ja zrobiłem? To, no nie, to co? To, to teraz, żeby być konsekwentnym, to muszę się chyba... O, super, musiałem tak pretensjonalnie kłapać jadaczką i teraz... No to cześć.
Cześć, ja nazywam się Janek Steifer, a to były Polecjanki. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zasubskrybuj, żebym się nauczył mówić subskrybuj i żeby Wiktoria nie musiała pytać mnie ciągle, dlaczego mam tak mało subów. Ja mam mało subów, mam mało widzów, niektórzy mają dużo widzów i jak sobie o tym pomyślę, to, to jest mi przykro, że ja nie mam tylu widzów. No chyba, że chcesz, żeby mi, żeby mi było przykro. Chyba, że lubisz, jak ludziom jest przykro. Wiesz co, ja też lubię, jak ludziom jest przykro. Jesteś gruby i brzydki. Chyba, że subskrybujesz, wtedy jesteś cudowny. Manipulacja. Albo cudowna.